Dzisiaj zabieramy Was, słuchajcie, na katamaran. Będzie rejsik katamaranem, także 4 godziny będziemy na pełnym oceanie. Natomiast żadnych szczegółów nie wiemy, poza tylko czasem. Idziemy właśnie przed hotel, odbiorą nas z hotelu, transportują pod hotel, więc dość komfortowe warunki podróżowania. No i co, widzimy się chyba na katamaranie. Bus nas już dowiózł na miejsce i słuchajcie, wypływamy z tego samego portu, w którym już byliśmy kilka dni temu podczas wycieczki objazdowej na wyspie Sal. A teraz czekamy na nasz katamaran, więc jeszcze kilka takich minut i kilka strzałów, pokażę wam, jak to wygląda. Ciekawi mnie tylko, jaki będzie standard tego katamaranu. Chociaż coś tam widzę w tle. Pływa nie najgorszego, więc... A tak sobie możecie tutaj obczaić łodzie rybackie. Co dostała się Wunia? Kapoczek?
Tak, kapok dostałam.
Tchau!
Ale chyba nasz nie działa.
Olha, estragaram o motor. <laughs>
Coś chyba nie działa.
Bateu com o motor ali e pronto, lá vamos.
Pamiętaj, no stres.
No stress. <laughs>
O.
Quem tem os braços grandes? Eu não chegava, senão.
Tak, chyba też sobie tu możesz usiąść. Co? Taki jacht, czy bardziej taka łajba?
Katamaranik taki malutki.
Taki, no taki... Szału to nie robi. Słuchajcie, podzielili nas na dwie grupy, żeby można było się dostać tutaj na sam katamaran. No i niestety ja z Ewą musiałem płynąć razem z inną, nie naszą ekipą, więc mam nadzieję, że zaraz ich tutaj dowiozą. No bo jak ich nie dowiozą, to zostaniemy samotni. No nie, BHP to tutaj...
Zobacz, jakie siedzenie. Na tym chyba można siedzieć też.
Tu na wszystkim możesz Ewa usiąść chyba.
Na wszystkim.
No nie, BHP, słuchajcie, w Polsce by to nie przeszło, nie?
A wystarczy chwila, żeby tu się przechylić.
No i to zabezpieczenie, słuchajcie, taka linka. No nie wiem. My byliśmy pierwsi, to po 5 euro wstępnego od razu.
Dzięki, że za nas zapłaciłeś wszystkich.
<laughs> Stevie, już my baliśmy się, że na inną łajbę was wyślą. No leć, leć. Pomachaj, Boniu.
Jak snurkowanie?
Super, jest parę małych rybek i było parę takich dłuższych.
Takich parę dłuższych.
Tak, takie długie w takie prążki.
Świetnie, ale w Egipcie lepiej chyba, nie?
No dużo lepiej, ale tutaj też ładnie.
Piwko jakieś jeszcze pijemy?
Nie, na razie nie, bo jeszcze schodzę za chwilkę do wody.
Piąteczka? O, to ci ponagrywam.
Mi się podobało.
Tutaj w ogóle macie, słuchajcie, flagę Cabo Verde. To już powinienem wcześniej wam pokazać, ale teraz jest okazja. Będziemy tutaj jeszcze tak z pół godziny mniej więcej stali w miejscu, a później 2 godziny powrotu, półtora do tego portu, który widzieliście pierwotnie. Zostały nam 2 dni jeszcze w hotelu, więc dzisiaj już ostatni wypad do miejscowości Santa Maria. Nawet nie brałem już ze sobą drona, wziąłem tylko ewentualnie GoPro, gdyby coś ciekawego się działo. Przypuszczam, że za wiele nie będę nagrywał, może porobię jakieś parę fajnych przebitek i to tyle. Zobaczcie w ogóle, tak wygląda lokalna waluta na Wyspach Zielonego Przylądka i jest to escudo. Jest to akurat 200 escudo, co w przeliczeniu mniej więcej stanowi jakieś 2 euro. I w ogóle tutaj każdy banknot, słuchajcie, jest innego koloru i każdy jest taki jakby trochę w kolorach takiej tęczy, powiedzmy. I kolejna rzecz, słuchajcie, to monety. Na ogół wszędzie spotkałem się z okrągłymi. Tutaj te monety są, słuchajcie, takiego dziwnego, nieregularnego kształtu. Ktoś na matematyce nie uważa, więc mnie o to nawet nie pytajcie. Tutaj macie kolejny przykład. Niektóre kamienice naprawdę udane, słuchajcie.
Zobaczcie, słuchajcie, żółw na plaży znosi jaja. Chcieliśmy przyjść po 22 pooglądać żółwie, a tu mamy. Trochę wam przybliżę.
After he come back again, he used the chest to suppress it. And after he close again, he can close from here to there. He will bring all the sand here and he now close with the chest, he now goes to the water. Yeah.
My się chyba nie możemy rozstać z tym hotelem, słuchajcie. Raz jeszcze wielkie podziękowania, naprawdę było wspaniale. Ja wiem, że robimy się trochę sentymentalni, ale tak, Wyspy Zielonego Przylądka były wspaniałe, polecamy wam, nawet w dobie pandemii było mega warto. Pamiętajcie, hotel Riu Palace, zawsze na propsie, zawsze polecamy. Ja już chyba nie będę niczego nagrywał, bo w sumie lotnisko was pewnie nie interesuje i cała reszta was też również nie interesuje, więc dziękuję bardzo, że byliście cały czas tutaj ze mną. Słuchajcie, jeżeli możecie, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, cokolwiek chcecie, ja to robię i tak tylko dla zabawy i dla moich własnych wspomnień, także trzymajcie się, bardzo wam dziękujemy i wielka piona.